Thanks as well to President Karol Nawrocki of Poland, who's a fantastic man.
Dziękuję prezydentowi Polski Karolowi Nawrockiemu, który jest fantastycznym człowiekiem, właśnie wygrał on wielkie wybory i jestem z niego bardzo dumny.
He just won a very big election. I'm very proud of him. Amazing. Well, this is a very exciting day,
Cóż, to bardzo ekscytujący dzień.
long in the making, and many countries just received their notice, and everybody wants to be a part of it.
Przygotowywany od dłuższego czasu. Wiele krajów właśnie otrzymało powiadomienie i wszyscy chcą w tym uczestniczyć.
And we'll work with many others, including the United Nations.
Będziemy współpracować z wieloma innymi podmiotami, w tym z Organizacją Narodów Zjednoczonych.
But I want to thank you all for being here.
Chciałbym jednak podziękować wszystkim za obecność.
Yesterday, we had an incredibly successful visit with many of the world's top business leaders, the best, the biggest, most successful, and foreign heads of state.
Wczoraj odbyliśmy niezwykle udaną wizytę u wielu czołowych światowych liderów biznesu oraz zagranicznych głów państw. Teraz odbywa się jedno z najważniejszych spotkań.
And now we have one of the most important meetings of all, the official formation of what is known as the Board of Peace.
Oficjalne powołanie organu znanego jako Rada Pokoju, Board of Peace.
I want to thank Secretary of State Marco Rubio, Special Envoy Steve Witkoff, and Jared Kushner, and their extraordinary work.
Chciałbym podziękować sekretarzowi stanu Marco Rubio, specjalnemu wysłannikowi Steve'owi Witkoffowi oraz Jaredowi Kushnerowi za ich nadzwyczajną pracę.
I mean, they have done an amazing job.
Wykonali niesamowitą robotę.
We have peace in the Middle East.
Mamy pokój na Bliskim Wschodzie, co wcześniej wydawało się niemożliwe.
Nobody thought that was possible. We've settled 8 wars, and I believe another one's coming pretty soon.
Zakończyliśmy 8 wojen i wierzę, że kolejna wkrótce dobiegnie końca.
You know what that is?
Ta, która wydawała się najłatwiejsza, okazała się prawdopodobnie najtrudniejsza.
The one that I thought was going to be an easy one has turned out to be probably the most difficult. Last month, 29,000 people died, mostly soldiers.
W zeszłym miesiącu w konflikcie między Ukrainą a Rosją zginęło 29 tysięcy osób, głównie żołnierzy.
Ukraine, Russia. Think of that, 29,000, 27,000 in the month before, 26,000 in the month before that.
27 tysięcy miesiąc wcześniej i 26 tysięcy jeszcze wcześniej.
It's terrible.
Jest to straszne, ale robimy postępy.
But we have meetings and we think we're making a lot of progress. Thanks as well to Secretary Scott Bessent, Howard Lutnick, and Chris Wright, U.S.
Chciałbym wyróżnić pierwszą grupę członków Rady Pokoju, którzy zostaną przedstawieni z nazwiska za chwilę.
Trade Representative Jamieson Greer.
Jesteśmy zaszczyceni obecnością liderów wielu państw.
They're all doing such an incredible job. Ambassador, thanks as well to President Karol Nawrocki of Poland, who's a fantastic man.
Dziękuję prezydentowi Polski Karolowi Nawrockiemu, który jest fantastycznym człowiekiem, właśnie wygrał on wielkie wybory i jestem z niego bardzo dumny.
He just won a very big election. I'm very proud of him. Amazing. Along with former Prime Minister of the United Kingdom, Tony Blair.
Składam też podziękowania byłemu premierowi Wielkiej Brytanii Tony'emu Blairowi.
Thank you, Tony, for being here. We appreciate it.
Dziękujemy za obecność, doceniamy to. Ten tydzień wyznacza pierwszą rocznicę mojej drugiej inauguracji.
This week marks the 1-year anniversary of my second inauguration as president.
Żadna administracja w historii nie osiągnęła tak wielkiego przełomu w ciągu 12 miesięcy, zarówno w kraju, jak i za granicą.
No administration in history has achieved such a sweeping turnaround in 12 months' time at home and abroad. We have a tremendous mandate. We won the popular vote by millions.
Wygraliśmy głosowanie powszechne milionami głosów i zwyciężyliśmy we wszystkich 7 stanach, które się wahały.
We won every swing state to 7. They were saying back at home.
Amerykańska gospodarka kwitnie przy praktycznie zerowej inflacji, 1,2% w ciągu ostatnich 3 miesięcy.
As I said yesterday, the U.S. economy is booming with virtually no inflation. It was 1.2% for the last 3 3 months. And we inherited the worst inflation in the history of our country.
Mimo że odziedziczyliśmy najgorszą inflację w historii kraju.
And we have economic growth now of 5.4%, it looks like.
Wzrost gospodarczy wynosi 5,4%, a zabezpieczyliśmy zobowiązania na ponad 18 bilionów dolarów nowych inwestycji, co jest rekordem.
And I think that number can double and triple if we do the right things and if we change thinking so that if you announce good numbers, the markets go up, instead of if you announce good numbers, the market goes down because everybody tries to kill it by lowering or raising interest rates, depending on the situation.
Zredukowaliśmy deficyt handlowy o 77% i podpisaliśmy historyczne umowy handlowe z narodami z całego świata.
Today, the world is richer, safer, and much more peaceful than it was just 1 year ago.
Dzisiejszy świat jest bogatszy, bezpieczniejszy i spokojniejszy niż rok temu.
We put out all those fires. A lot of people didn't know, including me, that some of those wars were going on.
Wiele osób, w tym ja, nie wiedziało nawet, że niektóre z tych wojen trwały po 32, 35 czy 37 lat.
And some of them were going on for, in one case, 32 years, in another case, 35 years, in another one, 37 years. We were very happy to stop the war that had started with India and Pakistan, two nuclear nations.
Byliśmy bardzo szczęśliwi, mogąc zatrzymać wojnę między Indiami a Pakistanem, dwoma mocarstwami nuklearnymi.
And I was very honored when the Prime Minister of Pakistan said President Trump saved 10 and maybe 20 million lives by getting that stopped just before bad things were going to happen.
Premier Pakistanu powiedział, że uratowałem w ten sposób 10, a może 20 milionów istnień. Jako prezydent zakończyłem te 8 wojen w 9 miesięcy.
As president, I ended those 8 wars in 9 months, including Cambodia and Thailand.
W tym konflikty Kambodża i Tajlandia, Kosowo i Serbia, Demokratyczna Republika Konga i Rwanda oraz Izrael i Iran.
And by the way, many of the leaders are here. Kosovo and Serbia, the Democratic Republic of the Congo and Rwanda, Pakistan and India, Israel and Iran, Egypt and Ethiopia.
Pracujemy teraz nad sytuacją między Egiptem a Etiopią dotyczącą tamy na Nilu, która odcina dopływ wody.
We're working on that right now. I met yesterday with, but we'll get that settled.
Miałem to już prawie rozwiązane w mojej pierwszej kadencji,
I really had it just about settled in my first term, and then we had a rigged election. Took me out of commission for a little while, but here I am back.
ale potem sfałszowane wybory wyłączyły mnie z gry na chwilę.
We'll get it settled.
Ale wróciłem i to załatwimy.
But it's a pretty tough situation. A dam was built, and the water doesn't come down to the Nile.
To trudna sytuacja. Kiedy myślę o Egipcie, myślę o Nilu z wodą, a nie bez niej.
When I think of Egypt, I think of the Nile, but I think of the Nile with water in it. Armenia and Azerbaijan, who, I mean, a lot of these leaders have become my friends.
Armenia i Azerbejdżan, wielu z tych liderów stało się moimi przyjaciółmi, są tutaj obecni.
They become my friends. They're here. And of course, the war in Gaza, which is really coming to an end.
I oczywiście wojna w Gazie, która naprawdę dobiega końca.
We have little fires that we'll put out, but they're little.
Zostały małe ogniska, które ugasimy, ale wcześniej to były gigantyczne pożary.
They were giant, giant, massive fires, and now they're down to little fires. We can put them out very easily. We have 59 countries that are involved in peace in the Middle East.
W proces pokojowy na Bliskim Wschodzie zaangażowanych jest 59 krajów.
Many of them not in the Middle East. They're near the Middle East, but they're not in the Middle East. But they have to give up their weapons, and if they don't do that, it's going to be the end of them.
Hamas musi oddać broń, w przeciwnym razie to będzie ich koniec. Musimy też zająć się Hezbollahem w Libanie.
Hezbollah in Lebanon, we have to do something about that. But these are, I call them remnants, they're small remnants compared to what it was before.
To, co zostało, to tylko niedobitki w porównaniu do tego, co było wcześniej, gdy walczyły ze sobą wielkie, potężne kraje.
It was massive, large, powerful countries fighting each other. In another great victory for the ultimate goal of peace in June, we obliterated Iran's nuclear enrichment capacity with Operation, we call it Operation Midnight Hammer.
W czerwcu odnieśliśmy kolejne zwycięstwo dla celu, jakim jest pokój. Unicestwiliśmy irańskie zdolności do wzbogacania uranu w ramach operacji Midnight Hammer.
It was midnight, it was dark, no moon, and every single one of those bombs from the B-2 bombers hit the air shafts and went deep into the earth and totally obliterated everything that they were doing.
To było o północy, zupełnie ciemno, bez księżyca. Każda bomba z bombowców B-2 trafiła w szyby wentylacyjne głęboko pod ziemią i całkowicie zniszczyła wszystko, co robili.
They were 2 months away from having a nuclear weapon.
Byli 2 miesiące od posiadania broni jądrowej, a nie możemy do tego dopuścić.
We can't let that happen. And Iran does want to talk, and we'll talk.
Teraz Iran chce rozmawiać i będziemy rozmawiać.
We've also hit ISIS in Syria, and very strongly, as you know.
Uderzyliśmy także bardzo mocno w ISIS w Syrii. W mojej pierwszej administracji wyeliminowałem al-Baghdadiego, założyciela ISIS, który teraz próbował się odrodzić.
In my first administration, I took out al-Baghdadi, the founder of ISIS, and he was trying to start it up again because due to the tremendous talent of General Razin Caine, as I call him, he wiped out ISIS in a period of 3 weeks in my first term.
Dzięki talentowi generała Razin Caine, jak go nazywam, zmiótł on ISIS w 3 tygodnie mojej pierwszej kadencji.
You know, we had a great first term, but the second term is, I think, blowing it away, actually.
Mieliśmy świetną pierwszą kadencję, ale druga właściwie ją przyćmiewa.
But we took out ISIS, and we hit, it was gone, but during the Biden administration, it formed again a little bit.
Podczas administracji Bidena ISIS odrodziło się odrobinę, ale uderzyliśmy w nich bardzo mocno.
We hit it very hard in Syria. And Syria, by the way, I spoke with the president, is making a lot of progress, tremendous progress, actually.
Syria robi teraz ogromny postęp. Zdjęliśmy sankcje, dając im szansę odetchnąć, i prezydent Syrii pracuje bardzo ciężko, by to poskładać.
We're very happy about that. We took off all sanctions, which gives them a chance to threats to Europe and America, the Middle East, other places are really calming down.
Zagrożenia dla Europy i Ameryki czy Bliskiego Wschodu i innych miejsc naprawdę się uspokajają. To wygląda zupełnie inaczej niż zaledwie rok temu.
It's a lot different than it was just 1 year ago.
Zaledwie rok temu świat właściwie płonął.
Just 1 year ago, the world was actually on fire.
Wiele osób nawet o tym nie wiedziało.
A lot of people didn't know it. And in Nigeria, we're annihilating terrorists who are killing Christians.
A w Nigerii unicestwiamy terrorystów, którzy zabijali chrześcijan.
We've hit them very hard.
Uderzyliśmy w nich bardzo mocno. Zabili oni tysiące i tysiące chrześcijan.
They've killed thousands and thousands of Christians.
O co w tym wszystkim chodzi?
What's that all about? Much of this unprecedented success is possible because I rebuilt our military in my first term, and now we're making it even stronger.
Duża część tego bezprecedensowego sukcesu jest możliwa, ponieważ odbudowałem nasze wojsko w mojej pierwszej kadencji, a teraz czynimy je jeszcze silniejszym.
We have a budget of over $1 trillion this year, and next year we're going to 1.5 trillion.
Mamy budżet wynoszący ponad bilion dolarów w tym roku, a w przyszłym roku idziemy w stronę 1,5 biliona dolarów.
Our country's never done better economically.
Nasz kraj nigdy nie radził sobie lepiej gospodarczo.
We've taken in numbers that we've never taken in, not only the fact that the investment is at 18 trillion plus, but our jobs numbers, everything is, I think, maybe better than ever before.
Przyjmujemy liczby, jakich nigdy wcześniej nie widzieliśmy. Nie tylko fakt, że inwestycje są na poziomie ponad 18 bilionów dolarów, ale nasze dane o zatrudnieniu i wszystko inne jest, myślę, być może lepsze niż kiedykolwiek wcześniej.
I think you're going to see some, and a lot of you are investing in our country.
A wielu z was inwestuje w naszym kraju.
I think you're going to be extremely happy with your investments. I think you'll see numbers like you haven't seen before.
Myślę, że będziecie niezwykle szczęśliwi ze swoich inwestycji i zobaczycie liczby, jakich wcześniej nie widzieliście.
I also secured commitments from virtually all NATO allies to increase their defense spending to 5% of GDP.
Zabezpieczyłem również zobowiązania od praktycznie wszystkich sojuszników z NATO, aby zwiększyli swoje wydatki na obronność do 5% PKB.
Everybody but Spain. I don't know what's happening with Spain. Why would they not do that?
Każdy oprócz Hiszpanii, nie wiem, co się dzieje z Hiszpanią, dlaczego mieliby tego nie zrobić?
They want a free ride, I guess, huh? Every country but Spain increased to 5%.
Chcą darmowej jazdy, jak sądzę, co?
I don't know why. We're going to have to talk to Spain.
Każdy kraj prócz Hiszpanii zwiększył wydatki do 5%.
With America's renewed attention to security of the Western Hemisphere, I've stopped the invasion on our southern border and designated the drug cartels as foreign terrorist organizations.
Nie wiem dlaczego będziemy musieli porozmawiać z Hiszpanią. Dzięki odnowionej uwadze Ameryki na bezpieczeństwo półkuli zachodniej zatrzymałem inwazję na naszej południowej granicy i wyznaczyłem kartele narkotykowe jako zagraniczne organizacje terrorystyczne.
And you probably saw that we've stopped, virtually stopped, 100% of all drugs coming in by water.
I prawdopodobnie widzieliście, że zatrzymaliśmy, praktycznie zatrzymaliśmy prawie 100% wszystkich narkotyków przybywających drogą wodną.
Now we're going to stop them on land. The land is easy. Water is tough. But that's down now.
Teraz zamierzamy zatrzymać je na lądzie.
And I heard it just last night.
Ląd jest łatwy, woda jest trudna.
It was 97, now it's 98.1%.
Ale to już wszystko. To spadło teraz, słyszałem to właśnie zeszłej nocy.
And we're trying to figure out who are the 2% that are willing to get onto those boats.
Było 97%.
I don't think they watch television or the news.
Teraz jest 98,1%.
But we've taken out almost 100% of all of the drugs coming into the United States by water.
I próbujemy dowiedzieć się, kim jest te 2%, które są gotowe wejść do tych łodzi.
And now we'll, I think, very easily stop them on land.
Nie sądzę, żeby oglądali telewizję lub wiadomości.
That's the easy part. We wanted to wait till the other was taken care of.
Ale wyeliminowaliśmy prawie 100% wszystkich narkotyków przybywających do Stanów Zjednoczonych drogą wodną.
And earlier this month, thanks to the unrivaled skill, power, and might of the U.S.
A teraz myślę, że bardzo łatwo zatrzymamy je na lądzie.
military, we have the most powerful military in the world by far.
To ta łatwa część.
We captured the outlaw dictator, Nicolas Maduro, and the people of Venezuela are very happy about it.
Schwytaliśmy wyjętego spod prawa dyktatora Nicolasa Maduro. Naród Wenezueli jest z tego bardzo szczęśliwy i mamy świetne relacje z nowymi liderami Wenezueli.
And we're having great relationships with the new leaders of Venezuela.
Te relacje są dobre. Otwieramy ten kraj dla naszych gigantycznych firm naftowych i idzie to bardzo dobrze.
The relationships have been good. We're opening up the country to our giant oil companies, and it's going very well.
Wyjęliśmy już, pomyślcie o tym, 50 milionów baryłek ropy.
We've already taken out, think of this, 50 million barrels of oil. And a lot of that's going to go back to Venezuela.
Duża część tego wróci do Wenezueli.
They'll do more income with us in a short period of time than they did in years, because as much oil as they have, and they have a lot, just about the most after us, there's a couple of countries that are in that category, but we have the most, actually.
Będą mieli z nami większy dochód w krótkim czasie niż mieli przez lata. Ponieważ, mimo że mają tyle ropy, a mają dużo, prawie najwięcej po nas. Jest kilka krajów w tej kategorii, ale my mamy właściwie najwięcej, a oni są drudzy. Między Wenezuelą a nami mamy 62% światowej ropy.
They're second between Venezuela and us.
Ale oni mają bardzo małą produkcję, więc teraz będą mieli dużą produkcję.
We have 62% of the world's oil, but they have very little production, so they'll have a lot of production.
Wszystkie firmy naftowe, mieliśmy spotkania, prawdopodobnie widzieliście, wszystkie firmy naftowe chcą tam wejść natychmiast.
All the oil companies, we had meetings, you probably saw all the oil companies want to go in. They want to go in immediately.
Już zwiedzają te miejsca.
They're already touring the sites. But our military was amazing.
Ale nasze wojsko było niesamowite.
That strike was amazing.
Ten atak był niesamowity.
We had a second wave coming.
Mieliśmy nadchodzącą drugą falę, ale nie potrzebowaliśmy jej.
We didn't need it. They said, no second wave. We don't want a second wave.
Powiedzieli, żadnej drugiej fali, nie chcemy drugiej fali.
The first wave was enough. And of course, we're working to end the horrible killing in Ukraine, a war that should never have happened and would have never happened if I were president.
Pierwsza fala wystarczyła. I oczywiście pracujemy, aby zakończyć to straszne zabijanie na Ukrainie. Wojnę, która nigdy nie powinna się wydarzyć i która nigdy by się nie wydarzyła, gdybym był prezydentem.
That was not going to happen.
To się nie miało wydarzyć.
I used to speak to Vladimir Putin about Ukraine, and it was the apple of his eye, but he would never have ever done it.
Rozmawiałem z Władimirem Putinem o Ukrainie i była ona oczkiem w jego głowie, ale on nigdy by tego nie zrobił.
I said, Vladimir, you can't do that, Vladimir.
Powiedziałem mu, nie możesz tego zrobić, Władimirze.
As part of this historic record of major peace initiative, today we're announcing more details regarding the Board of Peace.
Jako część tych historycznych, rekordowych wielkich inicjatyw pokojowych ogłaszamy dziś więcej szczegółów dotyczących Rady Pokoju.
It's so important. This board has the chance to be one of the most consequential bodies ever created.
Tak ważna jest ta rada. Ma ona szansę być jednym z najbardziej znaczących organów, jakie kiedykolwiek stworzono.
And it's my enormous honor to serve as its chairman. I was very honored when they asked me to do it.
I to jest mój ogromny zaszczyt służyć jako jej przewodniczący.
We had an idea to do it, and then they came, they said, you be the chairman.
Byłem bardzo zaszczycony, kiedy poprosili mnie, bym to zrobił.
But I take it very seriously. We have a great group of people and incredible young people that are
Mieliśmy pomysł, żeby to zrobić, a potem oni przyszli i powiedzieli, chcemy, żebyś był przewodniczącym.
Biorę to bardzo poważnie.
Leading it from within.
Mamy świetną grupę ludzi i niesamowitych młodych ludzi, którzy prowadzą to od środka.
It's running beautifully, started already. And every country, just about every country wants to be a part of it.
To działa pięknie. Już się zaczęło i każdy kraj, prawie każdy kraj chce być tego częścią.
And we just sent out the letters a couple of days ago, and these are just the countries that are here.
Wysłaliśmy listy zaledwie kilka dni temu. I to są tylko te kraje, które tutaj są.
They happen to be in Davos.
Tak się składa, że są w Davos, więc powiedzieliśmy, że bylibyśmy zaszczyceni, gdybyście chcieli dołączyć do nas na scenie.
So we said, be honored if you wanted to join us up on the stage. And it's really great.
I to jest naprawdę wspaniałe, to moi przyjaciele.
They're friends of mine. I know. Let me see.
Pozwólcie mi zobaczyć. Tak, każdy z nich jest moim przyjacielem.
Yeah, every one of them is a friend of mine.
Kilku lubię, kilku nie lubię.
A couple, let's see, a couple I like, a couple I don't like.
Nie, właściwie w tej grupie lubię każdego z nich. Czy możecie w to uwierzyć?
No, I like, actually, at this group, I like every single one of them.
Zazwyczaj mam około dwóch lub trzech, których nie mogę znieść.
Can you believe it? Usually I have about two or three that I can't stand.
Zazwyczaj mam dwóch lub trzech, których nie lubię, ale nie znajduję ich tutaj na górze.
Usually I have two or three that I don't like. I don't find them up here. I like every one of these people.
Lubię każdą z tych osób. Nie, to wspaniali ludzie, to wielcy liderzy.
No, they're great people. They're great leaders.
A Rada Pokoju składa się z liderów, właściwie z czołowych liderów na świecie.
And the Board of Peace is composed of leaders, top leaders in the world, actually.
W zeszłym październiku opublikowaliśmy plan stałego zakończenia konfliktu w Gazie i z przyjemnością informuję, że nasza wizja została jednogłośnie przyjęta przez Radę Bezpieczeństwa Organizacji Narodów Zjednoczonych pod koniec zeszłego roku.
Last October, we released a plan for the permanent end to the conflict in Gaza, and I'm pleased to say that our vision was unanimously adopted by the United Nations Security Council late last year.
W ramach pierwszej fazy tego planu pieczołowicie utrzymywaliśmy to w Gazie i zamierzamy utrzymać to bardzo mocno.
Under phase one of this plan, we have painstakingly maintained that Gaza, and we're going to have it very strongly, and it's what we have.
Więc utrzymaliśmy zawieszenie broni w Gazie i dostarczyliśmy rekordowe poziomy pomocy humanitarnej.
Maintained the Gaza ceasefire, delivered record levels of humanitarian aid.
Dostarczyliśmy pomoc. Słyszeliście kiedyś, że wszyscy ludzie tam głodowali i było to straszne, teraz już tego nie słyszycie.
We've given aid. You know, you used to hear all the people were starving and it was terrible.
Dostarczyliśmy rekordowe poziomy pomocy humanitarnej.
Now we have, you don't hear that anymore. We've delivered record levels of humanitarian aid.
Chcę podziękować Stanom Zjednoczonym, ale chcę też podziękować niektórym krajom, które siedzą tutaj na górze, ponieważ wysłały wspaniałą pomoc, również w formie pieniędzy, za które kupujemy jedzenie.
I want to thank the United States, but I want to thank some of the countries that are sitting right up here because they've sent great aid, great aid also in the form of money where we go out and purchase food, and you don't hear those stories anymore with people starving.
Nie słyszycie już tych historii o głodujących ludziach.
Jeśli film Ci się spodobał, zachęcam do obejrzenia innych materiałów na kanale. Będzie mi miło, jeśli zostawisz komentarz, polubisz ten film i zasubskrybujesz kanał, by być na bieżąco. Dziękuję za uwagę i do zobaczenia.